Wybierze pary. Każda para weźmie 3 balony.
No po kolei, bierzcie. Nina.
Nina.
Następny kto tam? Natalka.
Pary.
Natalka.
Pary, pary, muszą być pary.
Tak, Wiktoria.
Wiktoria.
Ja. I z tym, jak Daniel? Jak masz na imię? No, to nie wiem, to chodź, chodź, z ciocią będziesz, chodź.
Wybierzecie udział w zabawie, tak? Ale weźmie pani jakieś normalne balony, normalne. Normalne balony, ale ona nie może brać udziału, za mała jest. Ona nie może być.
Paulina i Jarek. Jarek za chwilę.
Bierz duże balony. Bierz duże balony, bo to będzie ściema, zobaczysz.
Duże, duże mają być.
Bierz duże.
No będzie ściema.
Jolanta i Paulina, zapraszamy.
Na większe. Będziemy się robić w balona. Uwaga. Wolałbym, żeby to były pary damsko-męskie, ale jeżeli nie można, no to już jak chcecie, nie? Daj przez mikrofon. Trzecie, jak możecie się pomieszać, to by było lepiej, nie? Wolałbym, żeby były to pani z panem, a jeżeli nie można, no to trudno. No. Lepiej by było, nie? Pani chce z panią? Ale sama pani chciała, a jest świadek? To jest świadek, sama pani chciała. Pan z panią? Dobrze. Nie, nie jakaś pani, nie? Nie da rady? Nie da rady. Pan z panią, pan z panią, to już jest prawidłowo, to prawidłowo. Dziecko nie może wziąć udziału w tej zabawie, bo to jest od lat 18 zabawa. Także jak od lat 18 to już wiadomo, że będzie wesoło. Dobra, jubilatka, jesteś potrzebna. Chodź tutaj do mnie, siądziesz na krześle. O. Słuchajcie, potrzebnym jest osoba, która biegła jest na komórce, mierzy czas sekundnikiem. Bo szukamy Miss Balona dzisiejszej imprezy. Która para będzie najszybsza, tak? Najsprytniejsza, Miss Balona.
Kolega na komórce się zna? Umie stoper mierzyć? Pani jest potrzebna, pani będzie na komórce zapisywała czasy. No, umie pani? Chyba umie. Pan będzie mierzył czas, pani będzie zapisywać, tak? Czasy. Pani będzie zapisywać czasy. Już komóra idzie do ręki. Teraz tak. Potrzebny mi jest kamerzysta. Pan będzie kamerzystą. Tutaj trzymamy kamerę, można tak tylko. Tam gdzie akcja, tam jest kamera, tak? Najlepiej sobie tak można włożyć. Dobra, akcja, kamera to akcja. Czyli pan mierzy czas, pani zapisuje, najlepiej by pani przyszła. Tutaj mamy królowe balu, muszę zrobić jej zdjęcie. Dla potomności. Później dzieciom pokażę. Tutaj muszę zrobić zdjęcia. Muszę, mam nowego kamerzystę, proszę państwa, Karola. Muszę mu zrobić zdjęcie. Później powie, że ja byłem kamerzystą.
Ale on będzie chciał wypłatę za to.
Uwaga, zdjęcie z dziećmi tutaj pani muszę zrobić. Pamiętne. Dobra. Potrzebny mi jest balonowa. Pani będzie balonową. Zapraszamy panią. No tak, pani tylko będzie podawać balony, proszę. No śmiało, bo pani nic nie będzie robiła, tylko podawać, podawać balony. Zapraszamy panią. Śmiało. Siada, chodź, przyjdzie pani. Nie da rady. Pani będzie, brawo. Mamy panią balonową, która staje tutaj. I teraz tak, która para chce być pierwsza?
Nie wiem na czym
Ta para chce być pierwsza. To jest pierwsza para, druga para, trzecia para, numeruję już. Czwarta para, piąta para. I mierzymy czas. Która para jest najszybsza? Ta wygra konkurs. Będzie miss balon na dzisiejszej imprezie. Taki tytuł, że ja łapię. Co? No jest podejrzany, cały czas jest podejrzany. Dobra, zapraszam pierwszą parę. W razie czego trzymać to krzesło, nie? Dajemy balonowej trzy balony. Dwa balony, jeden trzymamy sobie. Jeden trzymamy sobie. I tak, panowie stają tak. I pierwszy balon pan musi dobiec do tej wspaniałej dziewczyny, w związku z tym, że pana dziewczyna to jest, to może pan ją pocałować. Policzek czy w usta, nie wiem. O! I każdy z gości szanownych to chociaż w rączkę, żeby pocałował. Mogą w rączkę całować? Bo to rodzina to może, tak? Dobra. Każdy, kto dobiegnie, to tu będzie musiał pani rączkę sobie z okazji osiemnastki pocałuje sobie i wrócić. I pan wraca tutaj do kolegi, stajecie i balon musi ból zrobić. Później pan biegnie tam, pan trzyma balon, a pan staje, odwraca się do tyłu, na punkcie Pan biegnie tam, bez balona, bez balona. Musi dobiec, pan na punkcie balon, pocałować i musi pęknąć. Musi być ból. I trzecia zabawa, pan siada. Zobaczymy, czy sobie poradzicie. Mówiłem, z kobietą najlepiej. Trzyma pan. I pan biegnie, całuje w rączkę i musi między nogi balon. I są trzy. Albo tak, albo tak, albo tak. I ma być strzał. Czyli mamy pierwszą parę męską. Brawo dla panów. Słuchajcie, zdjęcia już można oglądać w telefonie. Tylko to zrobię. Dobra, zaczynamy naszą zabawę. Liczymy czas. Przypuść klata, później pupcia wypinamy. I pan kto pierwszy na klatę trzyma? Lata wiem najpierw klata. Później pan wraca na pupcie balonik, on musi pęknąć. Tak jest. A trzeci tak. Tak mówiłem od razu. Czyli pan jest pierwszy. Dobra, pan jest pierwszy biegnący. Uwaga! Czy stoper jest gotowy? Muszę wam zrobić zdjęcie, że tu mamy sekundantów. Przygotować się do startu. Ale gdzie? Daję ten, tu jemu balona, jemu, on ma trzymać. Później pani daje drugi balon jemu i on na punkcie wypina. No. Przygotować się do startu. Hop! Jedziemy, jedziemy. Buzia. I bum! Na klatę. Bum! Trzymać krzesło. Bum! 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 Pupcia! Biegnij! Pupcia! Wypinaj ten tyle. Bum! Siada! Skacz! Jest! Dobra, mierzymy czas. Następna para. Następna. Ale może dziewczyny będą lepsze. Dobra, dziewczyny do startu, ale jeden balon trzyma. Jeden, jeden. Przygotować się. Tu stań koło niej. Muszę wam zdjąć. Chłopaki, rozbiliście bank. Już nie mogę. Dobra, cicho, może dziewczyny ich pobiją, nic nie wiadomo. Przygotować się. Stoper gotowy? Jedziemy, hop! Biegniemy. Buzia. I strzał, klata. Bum! Dawaj, strzelaj. Bum! No dawaj, dawaj, mocniej. Dawaj, mocniej. Jest! No pupcia wypinaj. Nie ty. Ty biegniesz, ty biegniesz. Pupę wypinaj. Dawaj.
Strzał! Bum! Dawaj! Strzał ma być! Jest! Siadaj! Siadaj! Balon między nogi. Buzia i strzał. Dobra. Bum! Mocno! Jest! Brawo! Zapisujemy czas. Mamy następną parę. Zapraszamy Państwa. Ten mały balon trzeba wymienić na większy, bo pan sobie nie poradzi. Pierwsza klata. W związku, że pani jest niska, to lepiej na brzuszku tą klatę, żeby była. Przygotować się, czas gotowy do startu. Hop! I pocałunek jubilatki. I klata! <laughs> No biegnij, biegnij, na co czekasz? Bubcia, bubcia, wypinaj! Dawaj, strzelaj, strzelaj! <laughs> Ale oszukują, no patrzcie. Dawaj, do góry! Strzał, strzał. Jest! Dziękujemy tej parze. Następna para. Dawaj, babci. Przygotował pan na klatę pierwszy. Pan pierwszy z balonem. Pan z balonem. Na klatę trzyma, pani będzie biegła. Pani biegnie. Przygotować się? Gotowy? Hop! Lecimy. Buzia. Strzał na klatę. Bum! Bum! Dalej, pupcie, wypnij pupcie. Wypnij na balon napluję. Bum! Jest, brawo. Siadaj. I strzał, i strzał, i strzał. Uwaga! Bum! Jest, brawo. Bocianirę przyniósł. <laughs> Ale żartuję. Następna para. Trzy balony, trzy balony. Na koniec największy, no co wy? Na koniec idziemy. Przygotować się do startu. Hop! Idziemy, strzelamy. Bum! I klata. Bum! Dalej. Pupcia, pani pupcia, pani pupcia, pani pupcia, odwrotnie. Pani staje. Pani tak, tak, dobra, to już źle było wtedy. No dawaj, leć! Za późno już. Wypnij, wypnij, żeby się strzelił. Jest, brawo. Następna, siadaj. Pan siada. Pani biegnie. I skacz, i skaczesz. Dziękujemy. Słuchajcie, kto był najszybszy? Mówcie pierwsze, drugie, trzecie miejsce.
Te balony strzelają dziwnie.
Po imieniu mam mówić? Pierwsza para zajęła w sekundzie 21. Kacper i Bartek.
Druga para!
Druga para to Natalia i Robert. A trzecia para to jest czwarta para, kto był czwartą parą?
Numer
Jarek z Jolą.
Brawo! Zaśpiewajmy 100 lat dla nich! Zaśpiewajmy dla nich 100 lat. Uwaga! Dla tej pary, która wygrała. Czyli panowie, dla panów zaśpiewajmy 100 lat. Słuchajcie, no byśmy ich do góry podnieśli, ale chyba nie damy rady. Specjalnie dla panów. Żyje. Zostaliście mistrzami dzisiejszej imprezy. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyją. Brawo i zapraszam do dalszej zabawy. O 24 oczepiny jubilatki. Oczepiny, no pasowanie. Oczepiny, czyli pasowanie na dorosłą, która od 24 będzie już dorosła.
To nie jest pasowanie.